Siemanko, tu ItsHold, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem zagrać sobie na Hypixel, ponieważ już on działa i zagramy sobie dzisiaj oczywiście Bedwars, bo z tego mój kanał słynie. Przed startem zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, ponieważ jeśli będzie ich, dobra, zmniejszę ten próg 10, to kontynuujemy serię daily. Przepraszam, że wczoraj nie było odcinka, ale po prostu nie miałem jak. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ już niewiele brakuje nam do wbicia okrągłej liczby 260 subskrypcji. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. A więc jesteśmy już na arence i myślę, że to wygram. Super, że jest szybki piecyk. Możecie napisać w komentarzu, jak chcecie kolejny odcinek, na przykład z jakiego serwera, albo jaki tryb, albo jakiś challenge. Oczywiście zachęcam też do wbicia na Discorda, do którego linka macie w opisie, ponieważ tam więcej rzeczy się dzieje, czasem są też jakieś konkursy, jakieś skiny do CS-a i tak dalej. No ale ja już nie będę zanudzał, po prostu polecam sąsiada. A więc lecimy już na tego zielonego, widzę, że on już tu do mnie buduje. Więc sobie polecimy tak. Aha. O, o. Nie, on jumpnął do Voida. Ej, troszkę lagi są na tym Hypixelu jednak. Mogli go jeszcze nie włączać. Dobra, zabiłem, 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 zabiłem. O kurde, lag. No, oczywiście. Jesteśmy już na kolejnej arence, jeszcze tamta nie poszła. Były straszne lagi. Na tej chyba też są, więc może być słabo. Ale mam nadzieję, że jakoś pójdzie. Z waszą pomocą na pewno wyjdzie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Nie zmuszam. Ale jak nie zostawicie, to was zjem. No, nieważne. O, w ogóle screena zrobiłem fajnie. Dobra, więc już ręka startuje. Widzimy się już po prostu na ręce. No i jesteśmy. Ta mapa akurat, chyba na niej nie grałem na niej, ale jakoś jej tak nie lubię za bardzo. Jest taka jakaś... W sensie mała, fajna, bo TNT Jump fajnie latają, ale jakoś jej tak strasznie za bardzo jest rozbudowana. Więc no, trochę tak niby plus, ale minus. W ogóle możecie się pochwalić, czy zdaliście do kolejnej klasy, czy nie, czy macie świadectwo z spadkiem, czy bez. No, możecie w komentarzach pisać.
O co, jak on bije? Dostałem jakieś hity straszne i to nie wiadomo skąd. Dobra, idziemy go dojechać. Oj, lagi są. Zjem serefa i go biję. Typie, jesteś klepany, co ty, chopie, myślisz? No i co za S? Oj gościu, będzie ban za Skybase'a. O nie, on leci na mnie. Albo nie? Nie, chyba nie leci na mnie. O, I have two diamonds and I will... Kurwa. No to jakby ten, tam sobie spadłem, ale to nieważne. To było taktyczne zagranie pod to, żeby jak najszybciej znaleźć się w bazie, ponieważ widziałem, że tam już ktoś idzie do mnie. O, widzicie? Mówiłem, że taktyczne zagranie to wcale nie tak, że specjalnie, że spadłem, nie wiem, bo jestem idiotą czy coś. Nie, to wcale nie tak. Ja to po prostu przeczułem. O nie! Co? Nie miałem beda? A nie, dobra, to biały. Nieważne. Dobra, idziemy mu najebać. No nie! Co ja zrobiłem? Szybko odwróć się, zanim beda nam zniszczy. No i co? Co? Cwaniaczku. O, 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 no i dupa. No, super. Dobra. Ten. No. Chciałem wam coś powiedzieć. No, halo, zadziałaj. Hypixel. O, o, halo, lag, lag, jakiekolwiek, Bedwars. Dobra. Dobra, tu stanę tak, o, prawilnie. Dobra, tak więc to było na tyle tego odcinka. Dzięki wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, aby stawić 10 łapek w górę i wtedy będziemy kontynuowali daily. Ja już nie przedłużam i siema.